Dzień dobry Państwu. Kontynuujemy nasze rozważania antropologiczne, czyli rozważania dotyczące człowieka czy filozoficznych ujęć człowieka i dzisiaj chcę podjąć temat władzy, władz człowieka. Oczywiście nie chodzi tu o władze polityczne, czy społeczne, czy partyjno-państwowe. Chodzi o władzę jednostkowego człowieka, czyli pewne wyspecjalizowane możliwości dokonywania określonych działań czy określonych czynności. Czyli władza jest to taka część wyodrębniona przez formę możności człowieka, która umożliwia mu podejmowanie określonych działań. Jakie działania, jakie typy działań, takie władze. Często święty Tomasz używa określenia tradycyjnego, mianowicie władzy duszy. Dlaczego władze duszy? Bo to właśnie forma. Forma, która w przypadku bytów żywych po prostu nazywana jest już od Arystotelesa duszą, wyznacza, decyduje o tym, jakie władze ma dany byt, ma dana istota. No i przez te władze, które przejawiają się w różnych czynnościach, no możemy określić typ bytu czy charakter tego bytu. Przy takim postawieniu tej sprawy mamy trzy typy dusz, ponieważ mamy generalnie trzy typy bytów żywych. Rośliny, zwierzęta, ludzie. Jak święty Tomasz charakteryzuje te władze, no najlepiej można zobaczyć na schemacie. Tak jak powiedziałem, posiadanie duszy jest wspólne wszystkim bytom żywym. Wobec czego mamy duszę wegetatywną, czyli duszę roślin, duszę roślinną, duszę zmysłową, czyli duszę właściwą dla zwierząt i duszę rozumną, czyli duszę bytów osobowych. I specjalnie skupimy się tutaj na bycie ludzkim. Jeśli chodzi o duszę wegetatywną, przejawia ona się w trzech działaniach i wobec tego przypisujemy jej trzy władze. Jest to władza odżywiania, władza rozmnażania i władza wzrastania. Może nawet trzeba by zmienić kolejność, najpierw władza odżywiania, potem wzrastania, potem rozmnażania. Ale oczywiście wiadomo, o co chodzi. Są to te trzy podstawowe czynności wegetatywne, czy jest to tak zwane życie wegetatywne. Jeśli chodzi o życie zmysłowe, ono buduje się przede wszystkim na zmysłach wewnętrznych, które stanowią o bogactwie wewnętrznego życia zmysłowego zwierząt. Oczywiście wstępem do poznania zwierzęcego jest poznanie przez zmysły zewnętrzne, widzenie, słyszenie, czucie, wiadomo. Natomiast dusza bytów rozumnych charakteryzuje się poznaniem intelektualnym. Poznaniem intelektualnym, które buduje się na dwóch intelektach. Intelekcie możnościowym, czyli tym, który jest ostatecznym kresem lub autorem poznania, i intelekcie czynnym, który swoiście przygotowuje przedmiot poznania, o czym jeszcze będziemy mówić. I po stronie władz intelektualnych mamy także władzę, która odpowiada za nasze postępowanie. Władzę, która podejmuje decyzje, tę władzę tradycyjnie nazywa się wolą. Dodać można także, że oczywiście po stronie zmysłów, oprócz poznania, mamy także pewne władze popychające nas do działania, władze pożądawcze, no i przejawami tych władz pożądawczych są znane nam wszystkim uczucia, które nami targają od czasu do czasu w różnych kierunkach, z czym czasami bywa kłopot, ale o tym także jeszcze będzie. Proszę Państwa, przedstawiony schemat dusz i władz przekłada się w sposób bezpośredni na to, jakimi władzami dysponuje człowiek. Jest to nieco złożone, także tradycyjnie lepiej widać to na schemacie. Struktura władz człowieka przedstawia się następująco. Najpierw święty Tomasz podkreśla, że dysponujemy czymś, co nazwać można pożądaniem naturalnym, pewnym śladem instynktu, pewnym instynktem, można powiedzieć, samozachowawczym.
To pożądanie naturalne to jest taka skłonność występująca i w całym bycie ludzkim i przejawiająca się we wszystkich władzach człowieka, polegająca na tym, że człowiek chroni swoje życie indywidualne, no a także chroni i jak gdyby przedłuża życie gatunkowe. Z tym tylko, że bardzo często uwadze komentatorów znika taka wypowiedź świętego Tomasza, w której on podkreśla to, co przed chwilą powiedziałem. Pożądanie naturalne nie jest jakąś osobną władzą. Pożądanie naturalne przejawia się w tych i funkcjonuje w tych władzach, w jakie dany byt jest wyposażony. Więc jeśli to będzie zwierzę, to ono się przejawia na poziomie zmysłowym. Jeśli to będzie człowiek, to pożądanie naturalne przejawia się owszem na poziomie zmysłowym, ale także na poziomie intelektualnym. Wobec tego pożądanie naturalne to nie jest według świętego Tomasza jakieś zwierzątko siedzące w nas i po prostu jak gdyby żyjące w nas swoim życiem. To jest zawsze pewna skłonność przeniesiona na poziom także intelektu i woli. Władze zmysłowe. Władze zmysłowe są skutkiem tego, że posiadamy ciało, więc to jest w człowieku to, co mamy wspólne ze zwierzętami. Te władze zmysłowe dzielą się na poznawcze, czyli te władze, którymi poznajemy, zmysły zewnętrzne, które wszyscy znamy, ale także zmysły wewnętrzne, takie jak wyobraźnia, czy pamięć, czy inne. Będziemy o nich jeszcze mówić. I na poziomie zmysłowym mamy władze pożądawcze. Władze pożądawcze, czyli takie, które na podstawie wyników poznania zmysłowego skłaniają nas ku jakiejś rzeczy lub od czegoś nas odwracają. Proszę Państwa, no to po prostu działaniem tych władz pożądawczych na poziomie zmysłowym są uczucia, o czym już wspomniałem. Władze intelektualne z kolei, no to przede wszystkim władze poznawcze, intelekt czynny i intelekt możnościowy i Władzą pożądawczą na poziomie intelektualnym jest wola, o czym także już mówiłem. Może dwa słowa jeszcze o samym wyrazie pożądanie. Wyraz pożądanie ma, jak po polsku, no, pewien odcień pejoratywny. Tymczasem w klasycznym języku łacińskim oznacza to appetitus. Appetitus, czyli skierowanie, dążenie. No, tradycyjnie tłumaczy się to jako pożądanie, ale trzeba dodać, że no, nie ma tutaj żadnych negatywnych konotacji. Pożądanie jako taki termin techniczny klasycznej filozofii człowieka oznacza po prostu dążenie na podstawie uzyskanego poznania, dążenie w jakimś celu. Dlatego niektórzy proponują zmianę na władze dążeniowe, dążnościowe, no ale tradycyjnie ten wyraz łaciński appetitus tłumaczy się jako pożądanie i wobec tego jest tutaj no, taka uwaga i taka trudność, żeby wyłączyć to pejoratywne skojarzenie. Proszę Państwa, co z tego wynika? Przede wszystkim taką nowością, czy pewnym może nawet trudem w akceptacji tego ujęcia jest fakt, że dla Arystotelesa, a potem dla świętego Tomasza, dusza to jest zawsze forma bytów żywych. Wobec tego dusza nie jest tylko właściwością człowieka. Dusze mają także w tym ujęciu rośliny i zwierzęta. I to jest pierwsze, no, nazwijmy to zaskakujące, ponieważ od dziecka żeśmy się nauczyli myśleć, że dusza jest domeną tylko człowieka, natomiast rośliny i zwierzęta takowej nie mają. Mają, ale inną. Przy takim właśnie ujęciu, że dusza jest zasadą życia i wobec tego formą bytu żywego. Przypominam, to jest ujęcie Arystotelesa przejęte i zaakceptowane przez świętego Tomasza. I wobec tego w przypadku człowieka mamy do czynienia z duszą rozumną. Duszą, która podmiotuje czy te najważniejsze dla nas działania, działania intelektualne i działania decyzyjne. To znamionuje, to wyróżnia człowieka. Ale dusza ludzka ma taki charakter, że wyznacza także wszystkie te czynności, które podmiotują dusze niższe. Dusza wegetatywna i dusza zmysłowa. Czyli mamy jedną duszę, duszę intelektualną, która swoimi działaniami, czy która wyznacza także działania wegetatywne i zmysłowe.
Proszę Państwa, jest to chyba dość przejrzysta koncepcja, dość jasna, natomiast no, paradoksalne jest to, że ta koncepcja w czasach świętego Tomasza, czyli koncepcja, że człowiek ma jedną duszę, była najbardziej atakowana i wydawała się dyskutantom świętego Tomasza najbardziej absurdalna. No, dzisiaj raczej nie mamy takich wątpliwości i rzadko, rzadko można spotkać kogoś, kto uważa, że człowiek ma kilka dusz. Natomiast, tak jak powiedziałem, w czasach świętego Tomasza był to pogląd bardzo egzotyczny i jedyna dysputa, w której Tomasz uczestniczył, dysputa w odniesieniu do jego własnych poglądów, dotyczyła właśnie tego tematu i była tak burzliwa, że święty Tomasz w pewnym momencie włożył ręce do kieszeni i wyszedł z niej, bo uważał, że no właściwie dysputa przerodziła się w awanturę i po prostu szkoda na nią czasu. Dziękuję bardzo i zapraszam na następny wykład, który będzie dotyczył problemu dzisiaj dyskutowanego. Problemu płci mianowicie, który będę chciał przedstawić w ramach tego schematu duszy i władz duszy, jaki przekazał nam święty Tomasz. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam.